Które smartfony w tym roku okazały się najlepsze? Zapraszam na ranking top 10 urządzeń 2020 roku. Na początku, jakimi zasadami kierowałem się, tworząc ten ranking? Znajdować się w nim mogły tylko urządzenia, które testowałem. Do tego nieważne, ile kosztują, 500 czy 5000. Istotne, czy wyróżniały się w swoim segmencie cenowym. Skoro mamy wyjaśnione to, co najważniejsze, to zapraszam na numer 10. A jest nim Samsung Galaxy M21, który jest jednym z najbardziej udanych smartfonów Samsunga w tym roku. Koreańczycy podciągnęli rękawy i stanęli do boju z Xiaomi i to w dobrym stylu. Poniżej tysiaka AMOLED i świetny aparat to bardzo poważne karty przetargowe. Do tego bardzo dobra płynność i M21 naprawdę wspominam świetnie. Xiaomi pokazało, że ich submarka to często konkurencja sama dla siebie. Wydajność, odświeżanie 120 Hz, 33W ładowanie, głośniki stereo i to wszystko poniżej tysiaka to dla konkurencji poważny ból głowy. Jak pewnie wiecie, to tanie smartfony sprzedają się najlepiej i to ich potrzebujemy najwięcej. Dlatego im więcej takich konstrukcji jak Poco X3 NFC na rynku, tym lepiej dla nas. Kto nie jest przekonany do X51, to polecam poszukać go w elektromarketach lub w salonach Play i pomacać go sobie na żywo. Sprzęt ma rewelacyjny ekran, genialną stabilizację z fizycznym gimbalem, kapitalnie dopracowany system i super leży w dłoni. Tak naprawdę jego jedynym problemem jest brak topowego procesora, ale nie zmienia to faktu, że jest to sprzęt, z którego mógłbym korzystać osobiście na co dzień, a naprawdę wiele ich nie ma. Gdyby był tańszy, to na pewno znalazłby się wyżej w tym rankingu. Jest to jedyny w tak dużym stopniu innowacyjny smartfon, który miał premierę w tym roku. Składane ekrany mogą, ale nie muszą wszystkim się podobać. Jeżeli kupujecie tę koncepcję i dużo pracujecie z kilkoma aplikacjami jednocześnie, to na pewno to urządzenie przypadnie Wam do gustu. Wing ma w końcu dobry aparat, jest świetnie wykonany i braków jest naprawdę niewiele. Główny to jednak procesor Snapdragon 765G, a chciałoby się w tej cenie flagową jednostkę. Tegoroczne flagowce łatwo nie mają, są drogie, nudne i do tego duże. Tymczasem S20 świetnie leży w dłoni, ma rewelacyjny ekran z minimalnymi ramkami, równie dobry aparat i bardzo dobrze wspominam to urządzenie. Gdybym miał sobie kupować któregoś z tegorocznych flagowców, to na pewno na mojej krótkiej liście znalazłby się Galaxy S20. Najchętniej jednak widziałbym go w wersji ze Snapdragonem zamiast Exynosa, ale niestety ta wersja nie jest przewidziana na rynek europejski. Niemniej Galaxy S20 ma potencjał i zostanie szczególnie doceniony pewnie za rok, gdy jego cena jeszcze dodatkowo spadnie.
Ten rok należy do smartfonów tanich. Za naprawdę przyzwoite pieniądze otrzymujemy coraz to lepsze i bardziej funkcjonalne urządzenia, które nie rozkraczą się po kilku miesiącach użytkowania. Realme 7 Pro do tego ma ekran AMOLED, bardzo dobry aparat ze świetnym trybem nocnym jak na tę cenę, wydajne podzespoły i do pełni szczęścia może brakować 5G. Za to są głośniki stereo, szybkie 65W ładowanie czy skaner odcisków palców umieszczony pod ekranem. Realme 7 Pro na pewno w tym roku zasługuje na wyróżnienie. Najgorsze miejsce dla sportowca, ale dla smartfona czemu nie? Zastanawiałem się długo, czy to miejsce przyznać Poco F2 Pro czy Mi 10T. Dwa bardzo podobne smartfony, ale to Poco F2 Pro ma ekran AMOLED, skaner odcisków palców w ekranie oraz brak wcięć czy dziur. Mi 10T to za to głośniki stereo, odświeżenie 144 Hz. Niestety aparat chciałoby się, żeby był lepszy w obu smartfonach, natomiast Xiaomi ma świetne tryby klonowania osób, które dają naprawdę dużo radochy. Nie potrafię wybrać, które z nich wyróżnić, więc skoro czwarte miejsce jest tak smutne, to niech oba smartfony się wspierają, będzie im weselej. Możecie zapytać, a co z Mi 10T Pro? Ma on lepszy aparat, szczególnie foty nocne, ale czy to warte jest takiej dopłaty? Osądźcie sami. Polecam obejrzeć porównanie na kanale. Na model Mi 10T Pro też zwróćcie uwagę, jednak to dwa wcześniej wspomniane urządzenia lądują na czwartym miejscu. Zupełnie się nie spodziewałem, że w tym roku LG może wpaść na podium podsumowania roku. LG zrobiło coś fantastycznego, wrzucając do smartfona ekran OLED, certyfikat IP68, głośniki stereo, niezły aparat, ładowanie indukcyjne i do tego nie zapominając o tak istotnych rzeczach jak jack 3,5 mm czy w miarę świeży design. Najważniejsze jest jednak to, że smartfon jest cienki i dołożyć do niego możemy w każdej chwili dual screen, który bardzo rozszerza jego możliwości. Dual screen jest zdecydowanie akcesorium tego roku. Szkoda mi jedynie, że LG wyposażyło Velveta w tak duży ekran. 6,8 cala to kapkę za dużo. Patrząc do tego na obecną cenę, to jest to naprawdę świetny interes. Zwróćcie uwagę na kolor zielony i taki różowo-pomarańczowy. Są wybitne. Konkurencja w tym roku jest tak słaba, że w każdym innym roku iPhone 12 mini pewnie by się nie znalazł w czołówce. Tymczasem Samsung w większości nawala w Europie z Exynosami, Huawei nie ma Google, przez co trudno te smartfony nazwać pełnowartościowymi, LG kombinuje na różne sposoby, przy okazji coś jeszcze zawala i cena nie taka, tak jak w Oppo, a Xiaomi to król średniej półki. We flagowce musi się jeszcze pouczyć. Motorola aż taką królową nie jest, ale problem podobny. Sony nie produkuje smartfonów dla każdego i to jest ich problem albo zaleta, jeżeli trafiacie w ich grupę docelową.
Żałuję, że nie miałem okazji przetestować najnowszych OnePlusów, ale one też cenowo nie zachwycają, a składaki w tym roku to jedynie popis możliwości, nic co realnie zmieni rynek, dopóki te smartfony będą kosztować po 7 i więcej tysięcy. W obliczu tego wyrasta Apple, które jest nieprzeciętnie nudne, ale serwuje flagowca, który nie kosztuje 5000, kosztuje 3,5, co też nie jest mało, ale nie ma żadnych większych braków i do tego jest mały. A to może spowodować, że w końcu producenci zaczną tworzyć wersje kompaktowe smartfonów, za co naprawdę bardzo mocno trzymam kciuki. Jest to chyba odpowiedź na zapotrzebowania w tym roku. Dobrze wyceniony flagowiec, który został przystrzyżony względem innych urządzeń, tam gdzie nie jest to zbyt odczuwalne. Plastik zamiast szkła, większe ramki, ekran Super AMOLED zamiast Dynamic AMOLED 2X, ale za to dostaliśmy Snapdragona 865, na którego tak wiele osób czekało. Świetne aparaty, w końcu z prawdziwym trzykrotnym zoomem optycznym, ładowanie indukcyjne jak i zwrotne, certyfikat wodoszczelności IP68 i lepsze osiągi na baterii, co warto podkreślić. W świecie Androida w tym roku nie było bardziej udanego i lepiej wycenionego flagowego smartfona, którego przyszło mi testować. Trudne to podsumowanie w tym roku. Dajcie znać w komentarzu, jak wy byście ułożyli top 10 smartfonów 2020 roku. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych odcinkach.